Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, nasi słuchacze, Zespół Słowa Życia wita Was w drugą niedzielę Adwentu. Posłuchajmy, jakie wskazówki ma dla nas największy z proroków, poprzednik naszego Mistrza Jezusa Chrystusa. Zapraszamy do wysłuchania Słowa Życia.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Jezus nas ostrzegał w Ewangelii sprzed kilku niedzieli, żebyśmy się strzegli od fałszywych proroków, a dziś w Ewangelii mamy pokazanego dobrego proroka, który może nam pomóc w drodze do świętości i nakierowywać nas na Chrystusa.
Myślę, że taką <clears throat> pierwsze, co się rzuca po przeczytaniu tego fragmentu, jest fakt, że Jan Chrzciciel był takim, można powiedzieć, dziwakiem. Był osobą...
Taki odklejony był, bo jadł miód leśny, szarańcze. Taki, no nie był normalny, nie?
Mhm.
Też właśnie głosił Słowo Boże, które było nie było miało trafiać do ludzi na pustyni, gdzie ludzi no nie ma, nie?
No taka jednak przychodziła cała Jerozolima, cała okolica w miejsce, gdzie nie ma życia praktycznie. To znaczy, że potrzebowali czegoś bardzo ważnego, <clears throat> co Jan mógł im dać.
Mhm. Czyli zobaczcie, nie tylko prowincja, można powiedzieć, by przychodziła na pustynię, to miejsce bezwodne, jak zauważyliście. Możemy jeszcze wytłumaczyć naszym słuchaczom, że człowiek odklejony, jak mówi młodzież, to taki jakby rozmijający się z rzeczywistością, nie bardzo przyklejony do tej rzeczywistości. A jednak zobaczmy, tak jak Maciej zauważył też, że Jan był bardzo przyklejony z kolei do Boga, bardzo zjednoczony z Bogiem, bardzo blisko Pana Boga i był poprzednikiem Jezusa Chrystusa. I głosi na pustyni i ściąga do niego cała stolica, cała Judea, czyli ten szczep wybrany, ci wybrani, o którym mówi Pismo Święte, że oni będą tą resztą Izraela. I przychodzą do niego, słuchają go i przyjmują chrzest nawrócenia. Czy ten chrzest jest taki sam jak nasz chrzest? Chrzest w imię Trójcy Świętej?
No nie, bo Jan mówi, że on nas chrzci wodą, ale dopiero jak przyjdzie Jezus, to wtedy zostaniemy ochrzczeni Duchem Świętym.
W sposób uprzejmy zwraca się do faryzeuszów. Jak ich nazywa?
No nie, nie. No tak dość pogardliwie na nich patrzy, jako takich...
No, na pewno nie jest taka pogarda, bo Jan jest blisko z Boga i Pan Bóg nikim nie gardzi, ale nazywa ich plemieniem żmijowym, tak? Czyli zobaczcie, że ci, którzy chcą się nawrócić, przychodzą do Jana, proszą o chrzest, jednocześnie nie mogą zatrzymywać się tylko na tym znaku zewnętrznym, ale co? On mówi tu dokładnie we fragmencie Ewangelii, wydajcie więc godny owoc
Nawrócenia.
nawrócenia. Czyli to nawrócenie musi być szczere, uczciwe. A wiecie, co to jest wiejadło? To jest omłot, wiejadło. To Syn Człowieczy przyjdzie i oczyści swój omłot. Co to znaczy? Co to może znaczyć dla nas dzisiaj?
Nie wiem.
W każdym z nas jest dobro i zło. I w zależności kogo człowiek słucha, czy Pana Boga, czy podszeptów szatana, Jest więcej dobra, tego ziarna drogocennego, lub więcej plew bezwartościowych, które muszą się spalić w ogniu, kiedy Pan przyjdzie z mocą i oczyści, już oczyszcza przez sakramenty każdą i każdego z nas, ale przyjdzie też i na końcu czasów, żeby ostateczną dać odpłatę. Na to czekamy i wołamy: przyjdź, Panie Jezu, przyłączaj nas do siebie, sprawiaj, żeby więcej było w nas drogocennej Twojej nauki, drogocennego ziarna miłości, wiary i nadziei. Z takim nastawieniem wchodzimy w drugi tydzień Adwentu. Tego sobie i Wam, drodzy słuchacze, życzymy. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.